Siema, witam Was w ten e, pochmurny dzień, przynajmniej u mnie jest pochmurno, jest naprawdę, było, jest ciepło, ale kurczę, deszcz zaczął padać albo pokrapuje i tak w kółko. Byłam trochę z psem na spacerze, niestety od razu zobaczyłam, że kleszcz po nim chodzi, także <laughs> rzuciliśmy do domu. Ale przejdźmy do naszych zdrapek. E, dzisiaj mam zdrapki w kwocie trzydzieści złotych. Ostatnio zapisuję tak, nie pokazując wcześniejszych moich wpisów, bo ostatnio jedna osoba w sumie dobrze zauważyła, że wpadła na mój odcinek, ale nie będzie e, oglądać poprzednich, no bo mniej więcej wie, co się tam wydarzy. Dlatego postanowiłam to zasłonić i po prostu każdy osobno sobie wpisywać. Mm. E, dobra, te zdrapki są przypadkowe. Pani, chciałam nagrać jeden odcinek, ale pani stwierdziła, że no nie może porozrywać sobie zdrapek, ona musi wszystkie po kolei. No to mówię, dobra, to dawaj co masz. No i dała mi jakiekolwiek po prostu, więc to w sumie jest jej wybór. Może zacznijmy sobie od tych dwóch za dwa złote. Tutaj mamy pensję. I tutaj mamy, co tu mamy? trzydzieści dwa złote, trzydzieści dwa na liczbę i dwadzieścia trzy. Czyli bardzo podobne, tylko że na odwrót. No trzydzieści dwa złote moglibyśmy wygrać. Co tu mamy? trzydzieści. Następne dwadzieścia trzy. Mamy wygraną. Wow, pensja. Szóstka. dwadzieścia cztery. No a miałam nadzieję, że już będzie znowu dwadzieścia trzy. I dwadzieścia. Zdrapiemy sobie później. Teraz mamy rok wakacji. Ostatnio była spoko. O, trzynastka moja ulubiona. No i dwadzieścia sześć, także szukamy takich liczb. dwanaście, piętnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia trzy. Więc tutaj nie, nie wygraliśmy nic. Teraz może szczęśliwą linię sobie jedną weźmiemy. No i jedziemy. Cytrynka. Hmm, tutaj jest cytryna. Kości. Garnek. Serce. Księżyc. Jest brzydka ta zdrapka, bo jakaś taka porysana.
Naprawdę denerwuje mnie to, kiedy sobie sama nie mogę wybrać zdrapki. Już nie mówię o tym urywaniu po kolei, bo mnie to już naprawdę wtedy denerwuje. Nie, że pół godziny urywa jedną zdrapkę, to jeszcze kurde w ogóle nie wie, jak ta zdrapka się nazywa, szuka jednej pół godziny. Nie no, po prostu w niektórych punktach w ogóle nie powinno być tego lotto, bo te babki są takie zawiane. Gdzieś jestem negatywnie nastawiona do, do takich właśnie punktów, gdzie nie dość właśnie, że nie wie, jak się zdrapka nazywa, jak ona w ogóle wygląda, tłumaczyć jej pół godziny. Taką sytuację ostatnio miałam. Casino Deluxe. Tłumaczyłam e, babce e, w sklepie, jak ona wygląda. Mówię, takie i takie kolory, tak wygląda. Jest za dziesięć złotych. No nie mogła znaleźć. Mówię, dobra, niech pani już nie szuka, niech pani da jakąś tam inną sobie wymyśliłam, nie? Chyba właśnie to było I, I love Big Cash. Mówię, dobra, niech daje tą zdrapkę. Później urywała pół godziny właśnie. No i ogólnie jeszcze musiała sobie ją szczytać. No i przemyśleć, czy wszystko dobrze zrobiła. Najlepsze są takie punkty, gdzie jest właśnie zakłady bukmacherskie czy coś. Wtedy babki są ogarnięte i mniej więcej mi się wydaje wiedzą, o co chodzi. I można sobie wybrać zdrapkę, dają do wyboru, dają plik zdrapek i którą sobie weźmiemy, taka jest nasza, nie? Dzwon. Truskawka. O, mamy wygraną. Wow. Cieszę się. Mm, winogrono. A mieliśmy diament? Nie, to nie był. O, biedronkę jeszcze mieliśmy. Arbuz. I śliwka. I tutaj jeszcze mamy śliwkę. Podkowy nie było. Tutaj jest śliwka. Chyba niczego nie przeoczyłam, tak mi się wydaje. Podkowa, jabłko. No chyba nie. Wygraną mamy, także odkładam sobie na kubkę, później zdrapiemy teraz bonus w gotówce. Jakoś rzadko u mnie gości na kanale. Gdzieś nie przypadło mi do gustu, no pewnie też tak macie, że niektóre zdrapki lubicie, drugie mniej. Um, może najpierw tym polem się zajmiemy. Jakie są nasze liczby? dwanaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, czternaście.
osiemnaście. No nie, my mamy dwadzieścia osiem. dwadzieścia cztery nie, bo my mamy czternaście. siedemnaście. trzydzieści. dwadzieścia dziewięć. No też nie. dwanaście mamy, czyli mamy już jakąś wygraną. Super. dwadzieścia siedem nie mamy. dwadzieścia pięć też nie, dwadzieścia dwa również nie i dwadzieścia sześć. Czyli tutaj mamy wygraną, później sobie do niej wrócimy, a tutaj musimy znaleźć w bonusie. Znajdź kwotę i wygraj tę kwotę. kwotę. Czyli jak będzie kwota, to wygrywamy. Tutaj mamy serce, a tutaj mamy jabłko, czyli to nie jest kwota. E, odstawiamy sobie zdrapkę na później. Neonowe siedem. Hmm, tutaj jest fajna opcja z tą gwiazdką, bo wtedy razy trzy mnożymy wygraną. Właśnie fajnie, jest fajna. Szukamy. Ósemka. Coś tu mi... Ósemka. Trójka. Czwórka. Dziewiątka. Ósemka. Ja sobie coś tylko zerknę tutaj z tyłu. Dobra. Chciałam zobaczyć, czy jest taka kwota sto czterdzieści złotych do wygrania, bo nie wiedziałam nawet, szczerze mówiąc. Trójka. Dwójka. Szóstka. Szóstka. No a gdzie nasza siódemka? Nie ma. Szkoda. Zdrapkę na kubkę przegranych. I love cash. Dobra, szukamy liczby bądź tego pliku pieniędzy. Dwunastka znowu, może będzie szczęśliwa. trzydzieści dwa też mieliśmy. dwadzieścia pięć i siódemka. No i takich liczb szukamy. dwadzieścia dwa. No niestety myślałam, że może to będzie dwanaście. Trzydziestka. No nie mamy. A chciałabym. Naprawdę przydałoby się teraz mi. <laughs> dwadzieścia cztery. osiemnaście. To na razie nie są nasze liczby. Czternastka. Sześć. No miałam nadzieję, że siedem. dwadzieścia trzy. No nie, my mamy trzydzieści dwa jak na złość. dwadzieścia siedem też nie mamy. I jedynki też nie mamy. Chociaż ta jedynka mogła być. Teraz e, szczęśliwe linie.
Korona. Banan. Banan. Mm, a truskawka jest? Nie widzę. Słońce gdzieś było. Następnie mamy krab. Tutaj mamy od razu dwa serca. Fajnie. Liczę, że tu śliwka będzie, to się coś zgarnie. Hmm. Sakwa. Hmm, hmm, hmm. Nie widzę więcej. Kwiat. Tu jest jeszcze kwiat na górze. Winogrono. Pik. Jabłko. Garnek. Podkowa. Gwiazda. Tu mamy gwiazdę i tu mamy. Więc ta śliwka faktycznie byłaby fajną opcją. Wisienki. Sztabki złota nie widziałam. Kości. O, mamy wygraną. Widzicie, tutaj mamy rządek. Fajnie, bo to już coś jest. Klucz. I księżyc. Więc tutaj tego nie mieliśmy. Więc sobie odstawiam na kubkę wygraną na szczęście. No i zdrapka, której też nie za bardzo lubię. Którą też nie za bardzo lubię, ale tak. Polska musi mieć... Nie, nie Polska, bo to chyba nie jest z Polską, to jest z różnymi, z różnymi krajami, tak? Ekstraklasa.
Nie, to nie są kraje. Dobra. E, <laughs> Liczba bramek na pierwszym miejscu tego wyniku jest większa od liczby bramek na drugim. No, czyli te muszą być większe od tych drugich. A jeśli znajdziemy napis gola zamiast wyniku meczu, e, przypisaną kwotę razy dwa mnożymy. dwa, jeden. Zobaczymy, co tu mamy, a później sobie będziemy patrzeć na resztę wyników. Dobra, to najpierw te jedynki nasze. Zobaczymy, co tu mamy. No tutaj niestety była dwójka, więc tutaj mamy przegraną. Tutaj też jest dwójka. I tutaj jest trójka. Te mamy przegrane. siedem dyszek, pięć tysięcy. Hmm. To teraz dwójki. Tu jest trójka. Tu była główna wygrana. Tutaj jest piątka. Tutaj jest też piątka, więc tutaj mamy przegrane. A jeszcze tu mamy jedną. Tutaj jest trójka i też jest przegrana. Dobra, to teraz nam zostały trój, ta trójka, jest piątka, więc też jest przegrana i dwie czwórki. Tutaj jest piątka i tu też jest piątka, więc mamy zdrapkę przegraną, więc odkładam ją na bok, a przejdźmy do tych wygranych. To będzie lepsze. Mm. No fajnie, w czterech mamy czterech, trzy, cztery, tak, czterech mamy wygraną. Tutaj sobie zobaczymy, pewnie trzy złote. No, no trzy złote. Dobra, i trzy zdrapka się zwróciła. Tutaj mamy dwunastkę. pięć złotych, zdrapka również się zwróciła. Szukam naszego numerku. Numerka, bo później jak się nie zdrapie, to dziwnie na ciebie patrzą, jak idziesz zdrapkę wymienić. Jest. Dobra. E, czyli już mamy osiem złotych. Tutaj teraz sobie sprawdzimy. jedenaście złotych. I tutaj dwa złote, czyli trzynaście złotych.
Czyli tak, tutaj były po trzy, sześć, piąteczka to jest jedenaście i dwa to jest trzynaście złotych. Więc tak, trzynaście, a tutaj yy, trzydzieści złotych, a tutaj trzynaście, czyli minus siedemnaście. Szkoda, a mogło być lepiej. No ale chociaż dobre i to. W takim razie zachęcam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Napiszcie coś, co tam yy, dzisiaj robicie, jaka jest u Was pogoda, yy, jakie zdrapki ostatnio zdrapywaliście, yy, co byście chcieli zobaczyć. Yy, no i ogólnie czekam na jakiś odzew. Także pozdrawiam serdecznie yy, i do zobaczenia.